Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet TAKA PARA. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nadaję ze sklepu. Razem z moim partnerem mojego kanału przygotowaliśmy dla Was promocję dla wszystkich oglądających moje filmy na kolorowe skarpetki w kempingi. Nie do pary, jedna skarpeta jest inna, druga inna. Na jednej jadą na wakacje, na drugiej już są na wakacjach. Od 1 grudnia do końca grudnia przygotowaliśmy dla Was ofertę na cały asortyment takiej pary, czyli czapki, skarpetki. 20% rabatu na hasło niewiadów, czyli dodajecie produkt, wchodzicie na stronę takapara.com, dodajecie produkt do koszyka i później finalizując zamówienie macie na dole dodaj kod promocyjny i tam wpisujecie hasło niewiadów dużymi literami drukowanymi bez U z kreską, czyli niewiadow, i uzyskacie dzięki temu 20% rabatu przez cały grudzień. Myślę, że dość fajny prezencik pod choinkę, pod poduszkę na Mikołajki. Także zachęcam Was do skorzystania z tej promocji. A teraz przenosimy się do garażu. I ciach, jesteśmy w garażu. Robię coś przy przyczepce. Powiem Wam, że nie dało mi spokoju to ta pompka od tego Webasta, że tam cieknie. Nie poddam się tak łatwo, żeby ją od razu wyrzucić i kupić nową. Także dzisiaj ją wezmę, wyjmę i zrobię tak jak planowałem na początku, założę wężyki. Jeden gruby, później węższy i węższy, aż do tego wężyka, do którego już idzie paliwo do Webasta. Webasto. I to będzie tak, że no zrobię taki no jakby zbiorniczek, tak? W tym wężu grubszym będzie tak, że jak on się napełni, no to już będzie w tym ten wężyk będzie pełny, a nie będzie kapało, tylko będzie taki jakby no, dodatkowy zbiornik. Co jeszcze zrobiłem? Wczoraj przyjechaliśmy, jest 19 listopada, pozostawiałem łapki, jedna, druga, na swojską kiełbaskę. Wczoraj zostawiłem, nic się nie złapało. Tam w tamtym garażu, co stoi maluch i garbus, też postawiłem dwie, no i nic się nie złapało do tej pory. Także no chyba nie ma myszy, ale śmierdzi myszami, nie wiem dlaczego. W sumie tutaj nie ma żadnych szmat, nic, żeby no nasiąku, czy tam gdzieś jakieś gniazda myszy. No ale myszami śmierdzi, nie wiem czemu. Dobra, nieważne. Co jeszcze robiłem w międzyczasie? Dostałem taki akumulator. No miał iść na śmieci, ale że on tam jeszcze trochę trzyma prądu, to ja go wziąłem, oddałem w zastaw do sklepu, oddałem swój stary, który miałem z innego auta. Podłączyłem pod prostownik i niestety on też jest zepsuty, bo w tym momencie go odsiarcza, ale po jakimś czasie wyskakuje błąd I no nie da się go naładować. Naładuję 11 V i wyskakuje błąd, jakiś tam error 2 i dalej nie chcę ładować. Pokazuje 11 V, a za pół godziny pokazuje, że jest już 9,5. Także też jest zepsuty, nic z niego nie będzie. Co jeszcze? Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, z dwóch odcinków wstecz bodajże, albo odcinka, te diody, które zamontowałem tutaj, bardzo fajne, polecam. Jak mówiłem, zamówiłem te żółte. Tak to wygląda, dzisiaj zamontujemy. Chociaż w sumie mam napięty czas, bo muszę mamę zawieźć do lekarza, także mam pół godziny czasu. No a dzisiaj jest sobota, jutro z powrotem wracamy. Także te żaróweczki dzisiaj zamontujemy, zobaczymy, jak świecą. Najwyżej jak wrócę z mamą, to jeszcze wieczorem w nocy coś pogrzebię, bo już za oknem, jak widzicie, już jest szarówa. I jest zimno, jest minus 2,5 stopnia i pierwszy śnieg dzisiaj spadł, 19 listopada. Dobra, biorę się teraz za wyjęcie pompki. Biorę się za rozkręcenie. Powiem Wam, że przyjechaliśmy tutaj pociągiem z Warszawy. No i wszystkie moje narzędzia zostały w Warszawie, bo to zabieram, bo tam też mi się często przydają. No tutaj tato ma takie trochę wybrakowane. A przyjechaliśmy pociągiem, bo mamy nowe auto, kolejne, troszkę nowsze. I przyjechaliśmy po ten samochód, bo kolega wymieniał rozrząd. Że mamy wymieniony rozrząd, wszystko zrobione i będzie samochód dla Ani, żeby Ania mogła jeździć po Warszawie. No i go wczoraj odebrałem od kolegi, a dzisiaj, no jutro nim wracamy do Warszawy. Później Wam pokażę, co to za auto. Troszkę ta robota będzie bardziej skomplikowana, bo no jednak jak są narzędzia, to moment, a jak nie ma narzędzi, to trzeba się męczyć. O. Jedno na gwiazdkę, jedno na płaskie. No i dobra, pompkę mam wyjętą. I najprawdopodobniej ta ropa cieknie tutaj tędy, na tym zgrzewie, w tym miejscu. Bo tak jak tutaj to wszystko jest mokre. Mam nadzieję, że tędy, a nie tędy pod spodem. I tutaj teraz na to chcę włożyć taki wąż tej średnicy i później w środek węższy i już ten główny zasilający paliwo. Także idę teraz po ten wężyk, gdzieś go kupiłem, ale Filip się nimi bawił ten miesiąc temu i teraz no, ciężko będzie go znaleźć. No ale gdzieś poszukam, może go znajdę. Znalazłem wężyki i teraz zobaczcie. Wężyki kupiłem wtedy takie dwa o różnej średnicy. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak może. Jeden ma taką średnicę grubszą, drugi cięższą. I ten wchodzi w ten wężyk. Później tutaj No to dosyć ciężko wchodzi, ale bardzo dobrze. Na pompkę ten węższy wężyk będzie w środku i ten najcięższy, który jest w bakiście od paliwa, będzie w środku w tym wężyku. I tu założę obejmę, tutaj obejmę i powinno być ok. Dobra, idę teraz jeszcze to nożem ładnie na równo obetnę, żeby doszło do końca. Poszukam obejmę taką, żeby to ścisnąć i działamy dalej. I to będzie coś takiego, czyli tak, jeden gruby wężyk do końca, aż do pompki. Później cięższy wężyk, tylko tutaj trochę luźny jest, ale to myślę, że jak tutaj ścisnę, to będzie ok. I teraz ten wężyk tu i ten czarny z bakisty paliwowy do środka do tego, tylko tutaj nie chcę zbytnio wejść, a tu jest luźno. No ale nie jest mocno luźno, może obejma to, chociaż może być ciężko. No ale spróbujemy, jak nie, to ten jeden wężyk po prostu dam milimetr grubszy, tak? Tylko tak, ten nie chce wejść na ten czarny paliwowy, to przyniosłem sobie butlę z palnikiem. Bardzo fajne, polecam, kupcie sobie coś takiego, zawsze się przydaje do różnych rzeczy. Tato na przykład wędzarkę rozpala, my rozpalamy ogniska. Super sprawa. I ten wężyk podgrzeję i założę na ten czarny, obejmę i założę to tutaj. Tylko jeszcze się zaczynam zastanawiać, czy tutaj wejdzie później kostka ta od zasilania. No ale tu niby jest jeszcze trochę luzu, także może się uda. Dobra, biorę się za podgrzanie tego wężyka i założenie go na tamten wężyk. No i zobaczcie, podgrzałem. Wszedł idealnie, bez najmniejszego problemu. I teraz tak, to tutaj i to normalnie nałożymy na ten trzpień i zaciśniemy obejmą i być może już nie będzie się lała ta ropa. No zobaczymy. Troszkę tutaj jest luźno. Kurde, nie mam takiego wężyka gdzieś. Musiałbym poszukać. Taśma izolacyjna. Chyba zły pomysł, nie? Chociaż ropa nie jest tak bardzo żrąca jak benzyna. Ale nie, na razie zostawię tak jak jest. Idę po większą obejmę i założymy tak jak jest, zrobimy test. I jest obejma. Obejmy teraz nakupiłem, także teraz bezproblemowo. Tak, na to nie nachodzi. No ale tutaj jest tak ciasno, że wydaje mi się, że niepotrzebne. Teraz tak. To wciskamy tu. No i dobra, wężyki mam wciśnięte do końca, do samej pompki. Teraz tutaj w tym miejscu jest ten rozszerzony trzpień, także tutaj założę opaskę. Kurde, miałem ją dać. O tak. O, za tym wężem. Kurde, zimno w ręce, niby -2. A zimno jak nie wiem.
Dobra, jeżeli teraz faktycznie tędy ciekła ta ropa, a nie tu, no to już nie powinno kapać. Powinno być ok. Co najwyżej napełni się ta rurka tutaj, no nie wiem, 10 ml maksymalnie i to będzie tyle. Teraz tylko aby wszedł ten wężyk od zasilania, przewód. Wszedł. No i tu mam te wężyki gotowe. Podpinamy akumulator i trzymajcie kciuki, <laughs> żeby to zdało egzamin. Dobra, podpinam akumulator i patrzymy, co się będzie działo. Dobra, akumulator wkładamy. Kurde, ciężki. I teraz tak, te szybko złączki naprawdę polecam. Super sprawa. Zobaczcie, teraz pyk, minus, gotowe, plus, gotowe. WEBASTO się świeci. Dobra, startujemy. Wentylator ruszył. Słabe światło, ciemno już, także jakość będzie nagrania słaba. Ale zobaczymy. Idziemy do przodu. Biorę sobie wszyscy ci z 80 roku. Pamiętacie takie stołeczki w szkole? W przedszkolu? <laughs> Z 80. lat. Mam taki jeden. I teraz patrzymy, co tu się będzie działo. Czy będzie ciekła tędy ropa, czy będzie sucho. Czekamy, aż ruszy pompka. A teraz pewnie jeszcze się zapowietrzy, bo z pompki wyleciało całe paliwo. Także musi teraz nagonić do pompki. Znowu tu się nadymi. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że już nie będzie ciekło. Jak nie będzie ciekło, no to jestem 120 zł do przodu. No i muszę wam powiedzieć, że już pompka zwalnia. Rozpędziła się. Tutaj jest w tym miejscu sucho. Tutaj w tym miejscu na tych wężykach też sucho. No zobaczymy, niech jeszcze trochę pochodzi, ale już muszę iść jechać z mamą do szpitala. Także na razie to zostawiam, jak przyjadę, to jeszcze przyjdę, podłączę. Jeszcze raz. No i dobra, już zawiozłem mamę do lekarza, przyjechaliśmy z powrotem. Powiem wam, że nie było mnie 2 godziny. Już jest ciemna noc. No jest 20 godzina. I z -2 zrobiło się 5,5 na minusie. Zimno jak cholera. A jeszcze WEBASTO jak było wcześniej, to no już zrobiono zrobiłem tą pompkę przez te 2 godziny. No nie ma nawet kropelki. Zaraz sobie jeszcze latarką poświecę, zobaczę, ale no na razie nie widzę nawet kropelki. Także być może jest ok.
Teraz jeszcze biorę się, wyciągnę przyczepkę pod drzwi. Włożę te żółte, jedną żarówkę wymienię tą do kierunkowskazów LEDową, tylko już nie wiem, gdzie rzuciłem. Coś dzisiaj mam jakiś taki dzień, ciągle czegoś szukam. No ale dobra, zaraz ją znajdę i jedną żarówkę wymienię dzisiaj, podłączę pod tata samochód, żeby zobaczyć, jak świeci ta LEDowa do kierunkowskazów. Czy tak samo jak ta tutaj, no tak samo świeci, no ale ciekawe, czy żółtą przysłali. I dzisiaj, no jak jest teraz ciemno, to jeszcze sprawdzę, a drugą wymienię jutro, no bo jedną chcę, no jedną, obydwie. Filip chce wymienić, także muszę mu zostawić, bo później będzie płacz. Także wymienię tylko jedną dzisiaj, a jutro w ciągu dnia Filip wymieni drugą i będzie gotowe. Dobra, wyciągam przyczepkę i biorę się za wymianę tej żarówki. No i dobra, żarówka wymieniona. Idę teraz po auto i podłączamy przewody, zobaczymy, co będzie. Podjechany samochód, idę teraz włączyć awaryjne i wy jako pierwsi zobaczycie, jak to świeci i czy w ogóle świeci i czy na żółto. No i świeci. No fajnie to wygląda. Teraz zobaczymy, jak będzie z kloszem. Szczerze, to chyba różnicy nie ma. No i zobaczcie, jak to wygląda z tej perspektywy od tyłu. Chyba nie ma sensu, powiem wam szczerze, wymieniać, bo no, troszkę mocniej świeci ta LEDowa, ale to nie jest aż takie tak mocno rzucające się w oko. No jest ona tylko tyle, że szybciej gaśnie. Od góry wygląda tak. Ta od góry wygląda tak. Także chyba nie bardzo jest sens to specjalnie kupować, wymieniać. Specjalnie po to, żeby no nie wiem, no mieć LEDową, tak? No nie ma kolosalnej różnicy. Także no powiem wam szczerze, że trochę bez sensu. Fakt, że te żarówki tam 10 zł za dwie sztuki z wysyłką, to nie są duże pieniądze. No ale nie widzę jakiejś tam dużej różnicy, żeby to było no, mocniejsze to światło. Tutaj jeszcze zrobię takie ujęcie na wprost żarówki.
I z tej samej odległości ta żarówka. Także nie ma dużej różnicy. Niepotrzebne to. Zwykła żarówka świeci tak samo. No ale już jest to wymieniona. Dzisiaj wymieniłem tą, jutro Filip wymieni tamtą. I zobaczymy jeszcze w ciągu dnia, jak to wygląda. Na dzisiaj kończę, bo już zimno, już mi się nie chce. <clears throat> Dzisiaj już zamykam garaż, jeszcze podepnę trochę przyczepkę do tyłu. Tak jak mówiłem, Filip jutro wymieni żarówkę. Jutro jest niedziela, wracamy do Warszawy. Jeszcze jutro Wam pokażę nowy samochód. Chociaż już pewnie w opisie <laughs> wiecie, co to jest, bo pewnie i na miniaturę go wrzucę. Także na dzień dzisiejszy, dzisiaj chowam wszystko, zamykam. Jutro wymieniamy drugą żarówkę i tyle. Także do jutra. No i mamy niedzielę. Przyszliśmy z Filipem do garażu. Filip już tam majstruje, wymienia żarówkę. Także wymieniamy żaróweczkę.
Cześć widzowie!
Powiedz, co robisz.
Zakręcam żarówki.
Żarówki, a co będziesz robił? Zakładał nowe?
Tak.
Ale nie w tą stronę chyba kręcisz.
Ups, zapomniałem, co stało. Wiesz, co ja sobie pomyślałam? Potem ty, potem ja.
Jak widzieliście, mechanik wymienił żarówkę. Trudno było?
Tak.
Tak, dobra, jeszcze się nauczysz, że będzie lekko. Teraz idziemy po dziadka samochód, podepniemy prąd. Sprawdzimy, czy świeci. Jak świeci, to założymy klosz z powrotem i odstawiamy przyczepkę. No i drugą żarówkę mam włożoną. Powiedzmy, że Filip włożył. Przykręcić już mu się nie chciało, uciekł do domu, bo zimno. Jest -6. Także przykręcam klosz, odstawiam przyczepkę na miejsce i dzisiaj będziemy kończyć, bo jest zimno i wracamy do siebie. A jeszcze WEBASTO muszę uruchomić, zobaczyć, czy będzie ciekło. Także włączę WEBASTO i za pół godziny, godzinę jeszcze się włączę. WEBASTO już jest włączone. Przykręcam teraz klosz. Odstawiam przyczepkę i czekamy, niech WEBASTO się rozpędzi. Zobaczymy, czy cieknie. Teraz zakładam ten klosz. Nie wiem, czy słychać, ale pompka już pyka. Tutaj przy tej lampce będę musiał zrobić tak, jak mówiłem, że zakleję ten otwór klejem na gorąco, rozwiercę dziurkę, bo ta śruba w ogóle nie trzyma. A nie chciałbym zgubić tych kloszy, bo są oryginalne z 86 roku. Tak jak przyczepka, no klosze pewnie starsze. No ale chciałbym ją zachować. Dobra, o już śmierdzi WEBASTO. Dobra, wpycham przyczepkę i czekamy, co się dzieje z pompką. Przyczepka już odstawiona. WEBASTO cyka. Jak na razie ani kropelki. Zobaczymy, ile czasu już chodzi.
O, w przyczepce cieplutko. Chodzi 18 minut na najmniejszej mocy. No i jak widzicie, nie ma nawet jednej kropelki. Także najprawdopodobniej zaoszczędziłem 120 zł, wydając, nie wiem, chyba 5 zł zapłaciłem za wężyki. Także oszczędność dość duża. No jeszcze niech pochodzi, zaraz zwiększę moc. Zwiększę moc gdzieś tak na połowę i niech trochę pochodzi tak z pół godziny do godziny. I zamykamy, kończymy dzisiejszy dzień. Dobra, zwiększam moc Webasta. A teraz patrzcie nasze nowe auto. Auto dostaliśmy od teścia w prezencie. Ma być dla Ani. Ania będzie się uczyła jeździć, bo czasami jest no, potrzeba, żeby Ania gdzieś pojechała, a mnie nie ma w domu. Ania ma prawo jazdy już dosyć, dosyć długo, a mało jeździ. Także będzie szkoliła. Auto w super stanie, szkoda było go komuś sprzedać. Także zostaje z nami pewnie aż do zezłomowania. Dobra, oglądajcie auto. I dobra, powiem wam, że nie ma sensu więcej grzać. Chodzi 34 minuty. W przyczepce można już w gaciach łazić. Jest naprawdę ciepło, dawałem na maksymalną moc, na połowę. Bawiłem się tymi ustawieniami. I zobaczcie, po takim czasie nawet kropelki nie ma. Jest suchutko, na wężykach sucho. Także zaoszczędziłem właśnie 120 zł. No i dzisiaj już kończymy, pewnie długi będzie ten odcinek. Myślałem, że nie będę miał co nagrać, a tu się nazbierało tego trochę. Pamiętajcie o promocji 20% rabatu na cały asortyment Taka Para. Wchodzicie na stronę Taka Para, dodajecie artykuły do koszyka, później kod promocyjny i wpisujecie dużymi literami Niewiadow. Także pamiętajcie, muszą być duże litery i bez U z kreską, czyli O, bez polskich znaków. 20% na cały asortyment w sklepie Taka Para.
Kupujcie skarpetki w kempingi. <laughs> Trzymajcie się, cześć, do następnego.